Dzisiaj w Gminnym Ośrodku Kultury w Małym Rudniku odbył się mecz Ruda kontra Saturn Ostrovite.
Ostrovite.
Więc jaki był wynik?
Spotkanie zakończyło się wynikiem 6-2. Mecz przebiegał w bardzo trudnych warunkach atmosferycznych, bo cały czas padało. I chwała chłopakom, że w tych ciężkich warunkach potrafili zmobilizować się i wygrać ten mecz.
Czyli spisali się na medal.
No, szkoda tylko powiem tych dwóch straconych bramek, bo można było wygrać wyżej, ale wiadomo, zwycięzców się nie sądzi, także najważniejsze, że wygrana po dwóch ostatnio przegranych meczach powiem z lepszymi drużynami.
Był też karny, którego strzelił
Nasz najlepszy, powiedzmy, obecnie strzelec drużyny Arkadiusz Paszkiewicz.
Arek.
W dzisiejszym, do tej pory miał 9 bramek strzelonych, dzisiaj dołożył 4, także ma 13.
Arek.
Arek teraz.
Jak się grało, Arek? To się trochę mokry. Pogoda nie dopisywała. A co pan myśli o naszym bramkarzu?
No co mogę powiedzieć? Piotr w tym sezonie rozgrywkowym wywalczył sobie miejsce jako pierwszy bramkarz i dzisiaj w tych trudnych warunkach poza tą jedną bramką.
Ale jedną ładnie.
No, resztę sytuacji dobrze wyciągał, także spisał się, powiedzmy, bez zarzutu. Piłka robiła różne dzisiaj numery i była naprawdę ciężka. Ciężko im się grało, ciężko było panować. No ale w takich warunkach też trzeba grać.
Jak widać, mimo ciężkiej pogody humory dopisują.
Sławuj, dzięki bardzo.
Dla portalu Alfa Grudziądz mówiła Weronika Łakoma, pan Sławomir Piłat, Arkadiusz Paszkiewicz i Piotr Paszkiewicz. Dziękuję.
Dziękuję.